Drugi dzień świąt Bożego Narodzenia. Kościół dzisiaj wspomina świętego Szczepana, pierwszego męczennika. Można zadać sobie takie pytanie, dlaczego w ten radosny śpiew kolęd, w ten radosny czas liturgia Kościoła wplata nam refleksję nad cierpieniem, nad krwią, nad śmiercią, nad męczeńską śmiercią Szczepana. Otóż odpowiedź wydaje się dosyć prosta. Chrystus, który przyszedł na świat w Betlejem, przyszedł do wszystkich, ale nie wszyscy go przyjęli. Pierwszym, który go odrzucił, który go nie przyjął, był Herod. Później oskarżyciele Chrystusa i ci, którzy przyczynili się do jego ukrzyżowania. Szczepan, diakon w Kościele Apostolskim, który zajmował się opieką nad chorymi i biednymi, za swoje oddanie Chrystusowi, za wierność Chrystusowi, poniósł śmierć męczeńską, został ukamienowany. On dzisiaj uczy nas tego, pokazuje nam, że dla Chrystusa warto. Warto cierpieć, warto znosić różne trudności, również za cenę śmierci. I my również jako chrześcijanie mamy dawać świadectwo, mamy nieść świadectwo o Chrystusie. Mahatma Gandhi, zapytany kiedyś przez jednego z misjonarzy, co powinni robić chrześcijanie, aby przyciągać ludzi do Chrystusa, odpowiedział, że po pierwsze, powinni oni żyć tak, jak żył Chrystus. Po drugie, nie powinni przeinaczać słów Chrystusa. A po trzecie, powinni zdać sobie sprawę z tego, że miłość jest ośrodkiem i duszą chrześcijaństwa. Dzisiejszy świat, Kościół potrzebuje autentycznych świadków wiary. Potrzeba dawać świadectwo o Chrystusie swoim słowem i życiem. A moc do tego powinniśmy czerpać z sakramentów Kościoła, ze wspólnoty Kościoła, a szczególnie z Eucharystii. Dobrego świętowania.